I co, działa? Gaga mnie zaciągnęła. Teraz odjeżdża. Ale żem prowizorkę odjebał. Ludzie, będziecie takie hejty ze mnie jebać, że nie daj Boże, ale... Ja pierdolę, ale... Taką prowizorę, żem odpierdolił, ale chodzi, no co? <laughs> Na razie chodzi. Nic nie stuka, zaraz wam pokażę, co było. Ja pierdolę, ludzie, ale będziecie ze mnie drzeć łacha. <laughs> Zobaczcie. <laughs> Co z panewek zrobiło, tam wała już nie ma, założyłem, bo miałem panewki, <laughs> założyłem panewki, trochę papierem ściernym wał odjebałem, tam podrównałem. Zobaczcie, co się stało. <laughs> Na 2 dni będzie może. Ale jaja, kurwa. Teraz wiem, że będziecie ze mnie drzeć łacha, ale wiem, że i tak wał będzie do wymiany, bo tam nie ma wału już. To niech pochodzi trochę. Zobaczcie, co się stało. Olej był, ale gdzieś przytarło na jednym tym korbowodzie. I chuj. Dobra, chodzi to chodzi tam. Usługi naprawa MTZ, polecam. Marcin Korzeniewski. <laughs>